I witam Was, drogie byki. Zobaczmy, co listopad chce Wam tutaj w kartach przekazać, jak chce się do Was uśmiechnąć energetycznie. Karty tarota i karty przesłań, ale karty przesłań oczywiście na sam koniec. Wybierzemy sobie jedną, która będzie chciała coś powiedzieć więcej. Zerknijmy zatem. Znak zodiaku byk. I oczywiście akcent powietrza. Zobaczmy. Byki. Jaki będzie listopad dla byków? Jaki może być? Co potencjalnie chce się tutaj w energiach pokazać? Co stanowić może wyzwanie dla Was, drogie byki, w miesiącu listopadzie? Zostawiamy dwie. Co w listopadzie względem tego wyzwania może być trudnością dla byków? Co Wam się uda w listopadzie, drogie byki? Co w listopadzie może Wam się udać? W listopadzie co może się udać bykom? Jaka postawa jest Wam proponowana, zalecana, taka no chętna, do której powinniście się być może przychylić? Jaka postawa proponowana jest w miesiącu listopadzie dla byków? Też dwie, a więc może dwie grupy osób, czy też no właśnie wpływów astrologicznych tutaj są jakieś różne i gdzieś te energie się może dzielą, a może też jest tak, że po prostu karty chcą Wam powiedzieć coś więcej. Drogie byki. No i rada. A rada ostateczna na miesiąc listopad dla byka. Listopad dla byka, jaka rada dla Was? Rada dla byka na listopad. A rada dla byka na listopad. Szybciutko patrząc pod spodem, mocna karta, bardzo mocna karta, nawet dwie bym powiedziała, a nawet niekiedy trzy. <laughs> Bo słuchajcie, powiem tak, jakaś współpraca i jakaś wewnętrzny instynkt komuś być może pomógł w tym, aby zaoszczędzić, przyoszczędzić lub zatrzymać przy sobie szczęście. I dla niektórych szczęściem jest utrzymana, zatrzymana miłość, dla innych oczywiście finanse. No ale ogólnie pokazuje się karta maga w tle, a więc karta, która może mówić mi o dużej komunikacji w listopadzie, która też jakby tłem, zapleczem tego przesłania jest dla Was właśnie komunikacja. No i przede wszystkim ta magia. Magia chwili, dziejące się możliwości, po które warto sięgać. Energia takiej, słuchajcie, manifestacji w tym wszystkim. No i sięgania po rzeczy, czy też po sprawy, albo mocno ambitnie, albo też tak trochę niekonwencjonalnie, gdzieś z pewnością dla kogoś. Miesiąc listopad, zobaczmy dla Was, drogie byki, w jakiej energii się maluje. Czwórka kielichów, a więc odrobinę energia takiej, słuchajcie, no, takiego nabzdyczenia gdzieś tutaj w tej karcie. A więc czegoś może nie chcecie zauważyć albo czegoś nie będziecie mogły dostrzec, bo to taka energia, mówimy o tym, co będzie przyszłością, czyli czemu to prognozuje. No i właśnie, może gdzieś w komunikacji No albo w jakichś warunkach współpracy coś nie do końca tutaj komuś odpowiada. No i miesiąc też może być taki trochę właśnie, no taki wyautowany, może Was chcieć wyautować, może chcieć Was po prostu wprowadzać w taką przestrzeń własnych odczuć, własnych uczuć, trochę takiego dumania, trochę może niezadowolenia, odrobinę gdzieś takiego, słuchajcie, no wycofania niekiedy z tego, co aktywnością jest. Z pewnością tutaj zwróćcie uwagę w tym miesiącu na swoje uczucia, emocje, odczucia w ogóle. W jaki sposób do tego podchodzicie, w jaki sposób się z nimi utożsamiacie, co również kreujecie, jeżeli chodzi o system wartości, który Was otacza, czy za mocno, no właśnie, nie przeciągacie struny w tę stronę, która Was ciągnie w tym kierunku niepożądanym dla samego siebie. Zaraz do tego jeszcze wrócimy. Co jest, słuchajcie, wyzwaniem w tym miesiącu? Co jest trudnością w tym wyzwaniu? Co Wam się może udać? I proponowana postawa. No i super. Słuchajcie, karty mówią wyraźnie, że ten miesiąc może obfitować w to, co fajnie szczęśliwe, w to, co fajnie też takie intratnie sprzyjające wokół Was, się dziejące po prostu, trochę też bez Waszego wysiłku. A więc jestem tutaj pełna dobrej wizji, że wszystko to, co ma się ułożyć i to, co ma przyjść do Was przyjdzie. I ważne jest wasze przekonanie o tym, że musi być faktycznie lepiej. Być może nie stawiacie sobie za dużych takich progów wygórowanych gdzieś oczekiwań w tym miesiącu, bo faktycznie może być tak, że po prostu czemuś nie będziecie mogły sprostać, albo od innych te sprawy, które w ich rękach leżą i są od nich zależne, mogą Was gdzieś próbować rozczarować. No i niepotrzebnie sobie będziecie dokładać emocji czy stresów. A więc ten miesiąc, słuchajcie, może obfitować w to, co takie gdzieś Was wewnętrznie pośpieszające i pośpieszne. Możecie czuć taką energię gdzieś takiego zrywu albo takiego gdzieś opóźniania. I to opóźnienie może się tutaj pokazywać właśnie na tej karcie, a więc pewne rzeczy mogą się opóźniać, mogą Was nie zadowalać, możecie oczekiwać czegoś więcej. Zwłaszcza, że świadczy mi o tym też to, co jest wyzwaniem, a wyzwaniem jest takie trochę pieklące, naglące Was być może podejmowanie jakichś konkretnych decyzji, albo zobaczenie czegoś, albo dowiedzenie się czegoś, albo otrzymanie jakiejś informacji już teraz natychmiast. A więc tutaj z tym musicie uważać, żeby samego siebie, no mówię, nie popędzać, nie wprowadzać stresu lub jakiegoś takiego ciśnienia. A być może także wykazać się trochę większą cierpliwością do procesów, które są długoterminowe także, a nie są tylko takie krótkowzroczne. I przede wszystkim postawić na to, co jest przygodą ducha, przygodą, optymizmem i dostrzeganiem czegoś, co być może już przez Was zapomniane i dlatego też może niedoceniane. A więc taka gdzieś tutaj się energia tego miesiąca dla Was pokazuje. No ale ogólnie też może być to miesiąc po prostu taki no zwyczajny dla niektórych. Nie musi tutaj się nic spektakularnego dziać. No i to też może być takie trochę gdzieś owiane pewną nudą. Jeżeli chodzi o wyzwanie, pokazuje się dla Was nie przyspieszaj, czy też inaczej. A wyzwaniem dla Was może być to, że coś zwleka, długo trwa to, co powiedziałam jeszcze bez odkrywania kart, a więc, że czujecie, że może powinno być szybciej i być może będą wśród was osoby, które będą szukały drugiego dna w tym. A więc coś będzie Wam nie pasowało, bo coś się będzie przedłużać, że coś będzie, może decyzja czyjaś wasza także będzie trwała, może będzie potrzebowała więcej właśnie takiego czasu do przemyślenia albo do skomunikowania się lub do przegadania. No i też może być tak, że po prostu pewnych rzeczy widzieć lub wiedzieć nie będziecie mogły z jakiegoś powodu. No i to Was będzie trochę tak niecierpliwić albo będziecie no, gdzieś z nogi na nogę przebierać i to może być takie trochę frustrujące lub też gdzieś jakaś właśnie niepewność sytuacji, czy pewnej stagnacji, może pewnych rozwiązań, może też odwagi w ich kierunku, aby się ich podjąć. Może być dla Was tutaj taka kłopotliwa. Trudnością w tym wyzwaniu może być ten właśnie oto księżyc, a więc po pierwsze energia trochę kobieca, gdzieś tutaj też takie wpływy, może te takie hormonalne, dla niektórych może też tutaj być taka energia pod tym kątem brana pod uwagę, jeżeli chodzi o nastroje, jeżeli chodzi o to, co się przekłada na tę codzienność. A więc tutaj zwróćcie też uwagę na te aspekty, na te fazy księżyca również, bo może być tak, że właśnie w czasie większej, wzmożonej jego aktywności zupełnie inaczej będziecie też reagować na pewne sprawy. W kontekście oczywiście tego rozczarowania, czy w kontekście tego takiego naburmuszenia, słuchajcie, gdzieś, który tutaj widzę. A więc miesiąc ogólnie skłania Was do tego, żeby trochę dać szansę szansom, żeby dać trochę szansę życiu, żeby też pozwolić pewnym rzeczom płynąć bez Waszej może kontroli lub jakiegoś takiego wściubiania niewątpliwie nosa. Udać Wam się może coś, co jest fajną okazją, co jest fajną szansą, fajnym, wyciągniętym do Was takim właśnie denarem. A więc może otrzymacie jakiś prezent, może otrzymacie jakąś premię, może otrzymacie jakąś intratną propozycję, może umowę, a może także gdzieś same pokusicie się o to, co jest no, jakimś, słuchajcie, progresem, który także proponowany Wam jest tutaj w karcie Radzie, jeżeli chodzi o postawę Wam proponowaną, abyście tętniły życiem, abyście tętniły uśmiechem, abyście nie traciły optymizmu. No i przede wszystkim, abyście nie spoczywały na laurach, ale też swój blask, czy też swoją aktywność i taką mega serdeczność, zwłaszcza może w stosunku do swojego życia i do swoich potencjałów i możliwości, ubarwiały tym, co jest inicjatywą. A więc abyście się podejmowały żwawo i chętnie inicjatywy, abyście także kuły żelazo póki gorące, bo tutaj się tak trochę pokazuje, jeżeli chodzi o energię tego słońca podbitą, czy też inaczej, energię tego denara i energię tego asa buław podbitą właśnie tym słońcem. A więc kuj żelazo póki gorące, jeżeli masz taką możliwość, jeżeli jest taka okazja na twoim horyzoncie, Nie daj się no jakby tutaj zbić z pantałyku tymi emocjami czy przestojami, które wokół ciebie będą się działy i które to sprawy mogą być trochę w procesach wolniejsze od twojego tempa oczekiwań, czy od pewnej spektakularności, za którą wypatrujesz. Może to być trochę bardziej usystematyzowane, może być to trochę bardziej spokojne, łagodne, a być może jeszcze takie nie do końca jasne, jawne i na te szczegóły być może trzeba poczekać. Ale tutaj pokazane jest, no nie obrażaj się na to, tak? Nie obrażaj się na życie, nie obrażaj się na siebie, nie obrażaj się na to, na co nie masz wpływu, ale karty mówią w tym miesiącu, postaraj się sam z siebie dać najwięcej, czy też wykaż się taką aktywnością, która ciebie zadowoli i pokaże, że zrobiłeś faktycznie tyle, ile powinieneś zrobić, aby uzyskać to, na czego oczekujesz lub czego żądasz. W tym miesiącu uważajcie jedynie na to, co jest komuś daną obietnicą, czyimś konkretnie danym słowem, na to, co jest no, taką umiejętnością też wywiązania się chociażby z tego, co się powiedziało i co się w ogóle deklaruje lub co się w ogóle mówi, aby tutaj się nie zawieść no, na samym sobie, a więc żeby samemu sobie nie zrobić gdzieś takiego strzału w kolano. A więc na to uważajcie, na taki pewien realizm i obiektywizm sytuacji także, bo on gdzieś tu stoi w zagrożeniu. No i przede wszystkim to, co podświadome, to, co intuicyjne, to, co niezlęknione, a więc też starajcie się nie bać, bo to jest w tej wątpliwej tutaj energii tego miesiąca, a więc co może Wam stać na drodze w tym wyzwaniu. A więc nie wiedząc czy nie widząc postępu w danej sytuacji, albo mając gdzieś nierozstrzygnione kwestie, które poprzez zatrzymanie się w statusie quo mogą Was niepokoić lub nie chcą się zmienić za mocno, a też uważajcie na to, żeby nie przerysowywać, nie nadinterpretowywać tego faktu, żeby patrzeć realnie po prostu na to, co się dzieje, a nie mrzonkowo, czy zlęknienie, czy no właśnie zbyt emocjonalnie względem tych różnych wariacji i wariantów, które i czas księżycowy, i czas nasz biologiczny może nam po prostu podpowiadać. A więc tutaj uważajcie na pewnego rodzaju pomyłki, także jeżeli chodzi może, a zwłaszcza w kwestiach tych miłosnych, a więc żeby umieć rozpoznać tych, którzy no gdzieś w świetle tej czwórki kielichów mogą faktycznie przynosić takie właśnie byle jakie emocje, czy z góry jakby też przewidziane intuicyjnie odczucia. Bo jeżeli coś czujecie, że coś właśnie Was nie satysfakcjonuje, to być może jest to duży też sygnał do tego, że wcale to się nie polepszy i wcale nie będzie bardziej spektakularnie. A więc tutaj kwestia waszego nastawienia do tej sytuacji, waszego systemu reakcji na to, co się dzieje. No i w kwestii reakcji pokazane jest kuj żelazo póki gorące, działaj na bazie tego, co tego tej Twojej aktywności wymaga. Bo dla jednych może być tutaj kwestia pracy, nowych okazji, nowych interesów, nowych inwestycji, ale dla innych mogą być to po prostu kwestie emocjonalne, które musicie ustabilizować. No i też warto wziąć się za to, co ma rozjaśnić, a nie zaciemniać pewien obraz. Może ta energia również skupiać się w tym miesiącu dla kogoś spod znaku byka, jeżeli chodzi o kwestie materialne w związkach, a więc o wyjaśnienie pewnych funduszy, czy o wyjaśnienie pewnych priorytetów, może zadań, podziału także. No albo chociażby wzięcia się za to, co ma pokazać, ile czego, z czego i do czego i taką gdzieś, no wiecie, taką szacunkową gdzieś ostateczną wytyczną będziecie sobie tutaj wprowadzać taką gdzieś kalkulację może także. Czy emocjonalną, czy finansową. Coś takiego się tutaj zarysowuje. Rada na ten miesiąc. Rada na ten miesiąc to paź kielichów, słuchajcie. A więc energia młodzieńcza, energia rześka, energia też taka mocno kreatywna, atrakcyjna. A więc postaw na to, co jest atrakcyjne, postaw na to, co jest takie no, pobudzające i faktycznie chętne, zachęcające Ciebie, czy też nasycające Twoją ciekawość i sprawiające tym samym, że masz błysk w oku, że to, co słyszysz, to, co widzisz, to, gdzie jesteś, inspiruje Cię. A więc tutaj postaw też na inspirację szeroko pojętą, staraj się także być inspirujący. Bądź w takim oczekiwaniu dobrych wieści, dobrych wiadomości. Rada także dla Ciebie mówi, postaraj się dokształcać, a więc postaraj się zainwestować w to, co ma być warte Twojej przyszłości. A więc nie leń się, nie leń się, drogi byku, w tym miesiącu, może zakasaj rękawy i może faktycznie spróbuj zrobić coś więcej albo coś takiego, co Tobie da tę satysfakcję właśnie, nie czekając na tych, którzy tej satysfakcji Ci nie przynoszą, albo gdzieś wręcz oddalają ją, zabierają, bądź co bądź niekiedy swoją postawą. Dla mnie ta karta zawsze też mówi o lojalności, a więc tutaj w tej radzie także jest bądź lojalny wobec tego, no, chociażby tego danego słowa, o którym wspomniałam. A więc tutaj pamiętajcie o tym, żeby nie zmieniać kierunków swoich myśli, swoich deklaracji, aby się w tym nie zakałapućkać, bo też o tym może mi mówić ten mag, który gdzieś tutaj będzie chciał tą energią takiej no, manipulacji trochę może Wam no, zamącać ten miesiąc. A więc tutaj uważajcie, co mówicie, do kogo mówicie, co deklarujecie i w jaki sposób faktycznie wyciągacie konsekwencje lub co dla Was jest białe, co jest czarne i jak to nazywacie, czy nie odkręcacie kota ogonem. Gdzieś tutaj taka energia mi się pokazuje na ten miesiąc, słuchajcie. A więc trochę cierpliwości dla samego siebie, trochę cierpliwości dla innych. No i przede wszystkim nie kręcenie kota ogonem tylko po to, żeby coś przyspieszyć lub żeby uzyskać jakieś profity, a raczej patrzeć na życie ciekawostkowo, odkrywczo, atrakcyjnie. No i w tej lojalności, aby się gdzieś uchować, uchronić i inspirować siebie tym, co jeszcze fajniejsze. Nie zatrzymywać, tylko pędzić. Zobaczmy jeszcze, jaka karta dla Was informacyjna. Taka, słuchajcie, która chce coś powiedzieć. A mówimy tu o samoakceptacji, o budowaniu właśnie też tego kierunku. Wow, wyskoczyła jak z procy. Akceptacja i odpuszczenie. Karta mówi odpuść. Wiesz jak, wiesz w jaki sposób, czy też dokąd cię to doprowadzi. A karta w rozwinięciu mówi umieść swoje lekcje w świetle, a więc doświetl to, co ciemne. Zdążyłam powiedzieć Wam o tym księżycu, zdążyłam Wam powiedzieć o tym słońcu, a więc nie zamieniajcie tego stronami. Gdzieś tutaj też ten przekaz na ten miesiąc mówi o tym, żeby być może umieć patrzeć nie tylko z poziomu swojej osoby, a tylko żeby może też dostrzec to, jak wokół Was działają inni i jaki ma to wpływ na Wasze samopoczucie lub na to, w jaki sposób Wy reagujecie lub no właśnie do czego chcecie i do czego się zbieracie. Czy również patrzycie na siebie krystalicznie, czy patrzycie na siebie gdzieś z poziomu tego lęku. No i co ma na to wpływ? Gdzieś tutaj taka, słuchajcie, energia mi się pokazuje, a więc doświetl swoje lekcje, czy też wpraw swoje lekcje, swoje trochę gdzieś cienie, blaski i cienie w jeszcze większe światło, w jeszcze większe doświetlenie. A więc taki przekaz, słuchajcie, dosyć mocno kompatybilny. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o aktywności. Będzie mi szalenie miło, za każdą jedną oczywiście Wam pięknie dziękuję i wrzucam energię powietrza, aby ta komunikacja była lżejsza, fajniejsza, no i żeby leciała w takich szerokich skrzydłach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!